Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na prezentację, unboxing. Już ten taki w najnowszym cyklu bym powiedział, z tego względu, że tutaj nie będzie żadnych starszych pozycji w cudzysłowie, tylko to, co już zdecydowałem się zbierać na bieżąco, wyszedłem na prostą i to jest właśnie pierwsza taka paczka. Więc zacznijmy. Może zaczniemy od tego, co jest dodrukiem, czyli w pewnym sensie nowością, bo są to świeże pozycje, które dopiero pojawiły się w sklepie Yatta, a ja sobie nabyłem, idąc za waszym głosem, oczywiście nabyłem, no cóż można powiedzieć, kolejny, czwarty tom serii Berserk. I tak, jest to miękka oprawa, bez skrzydełek, z obwolutą. Wiem, już teraz od tego materiału będę <laughs> starał się o tym pamiętać. Także na spokojnie, bez emocji. Chciałem Wam zaprezentować po prostu, jak wygląda to. Tutaj zauważymy, że zawsze będzie to, co pod obwolutą, to i będzie na okładce. Więc myślę, że chyba wystarczy, jeżeli w taki sposób Wam szybko to zaprezentuję. Nie chcę Wam jakoś zaprzątać tym głowy i zabierać czas. Oczywiście Miura odpowiada za tą mangę i ja po prostu zdecydowałem się nią zainteresować po Waszych namowach i jest to do pewnego etapu na razie, a później zobaczymy. Czyli pewnie część z Was już się domyśla, więc nie przedłużając, idziemy z kolejnym tomem. Jest to tom piąty. Ja przyznam szczerze, na obecną chwilę, kiedy to nagrywam, przeczytałem, no nie będę Wam zdradzał, czy dwa, czy trzy tomy w sumie, ale no więcej nie było możliwości. I powoli gdzieś tam, e, powiedzmy, jakieś sobie zdanie na ten temat wyrabiam, jeżeli chodzi o Berserka. Więc, więc no, zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście trzydzieści jeden pięćdziesiąt tutaj już jest ta cena troszeczkę większa. Tu pod tym zobaczymy, że tu jeszcze było dwadzieścia siedem trzydzieści, później było dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. A teraz to się tak właśnie nam prezentuje.
Siódmy tom. W ogóle jakaś dziewczyna. Hmm. Nie wiem, o kogo chodzi, ale pewnie się dowiem, jak dojdę do tego etapu. Tutaj ta tarcza w ogóle troszeczkę mi się przypomina z tym znakiem z Atak Tytanów. Tak na marginesie, ale tu naprawdę wygląda to spoko. Czym dalej w las. Ten Berserk jak na razie. Jak tak szybko sobie kartkuję. Tom ósmy. Ja zawsze czasami mówię, że e, zazdroszczę tym, którzy mają e, pewną lekturę przed sobą. I bo jeszcze nie mieli okazji przeczytać. Więc ciekawe, czy wy tak myślicie, że jak mu dobrze, że on dopiero będzie poznawał Berserka tak naprawdę. Tom dziewiąty. Mówię, kreska tutaj tak jakby troszeczkę była lepsza, mam wrażenie, w tych dalszych tomach. Nie wiem, czy wy też możecie podzielić moje zdanie na ten temat. Tak jakby mówię, troszeczkę ona była jakaś taka ostrzejsza, lepsza, naprawdę. Nie wiem, może się umylę, może się umylę. No i cały czas podtrzymuję to, że będę się doszukiwał i w pewnym sensie, no gdzieś można powiedzieć, jest to zauważalne, że może faktycznie ma to trochę klimat soulsowy jednak taki, ci przeciwnicy, wielkie potwory jak najbardziej pasują. Tu w ogóle pierwszy chyba taki tomik, gdzie tak naprawdę nie mamy głównego bohatera. Dwunasty. Dwunasty. Trzynasty. Wow. Czyżby zginęła? Trzynasty. No i ten czternasty, bo mówiliście, że do czternastego, że tutaj jest tak jakby w tym tomie gdzieś tam na pewnym etapie coś, co można by powiedzieć, że zakańcza pewien, pewną historię, czy pe-, pe-, pewien, pewien rozdział tej serii, że do tego czternastego przynajmniej, żeby poznać. Więc tak to jest. Ale dodatkowo mam jeszcze kilka takich pozycji na bieżąco z nowości, gdzie ukazały się kolejne tomy, czyli przede wszystkim Dorohedoro tom ósmy. Seria, która mi się bardzo spodobała. Tutaj dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć niezmiennie i ta okładka cały czas, ta obwoluta bardziej fajnie się prezentuje, a wewnątrz, aha, wewnątrz mamy coś takiego. Fajnie i tutaj rozwijając obwolutę tworzy taki rysunek. Bardzo fajna seria, naprawdę. Dwa, trzy tomy przeczytałem jak na razie i nie ukrywam, że mi się podoba.
Następnie mamy nowy tom Dziewczyny do wynajęcia. siedemnasty w tym wypadku. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. O, tutaj oczywiście jest też jakiś komiks. Sama obwoluta. Mhm. Tutaj one wszystkie są w miękkiej oprawie oczywiście. Dalej mamy drugi tom Dryfującej klasy. Tak jak już się dowiedziałem, najstarszy tytuł na naszym rynku z lat siedemdziesiątych jeszcze. Wzorowany na Tezuce, ale naprawdę klimat ma spoko i mi się mega spodobała ta seria. Pomimo że wychodziła, kiedy no mnie na pewno nie było jeszcze na świecie i pewnie sporą część z Was też. Dalej mamy Długo i Szczęśliwie, ósmy tom. Tutaj obwoluta w ogóle tworzy ten taki rysunek, jak zobaczymy. I przy okazji tutaj też oczywiście, jeśli chodzi o okładkę. No i na koniec też jeszcze takie potężne, największe tomiszcze, najnowszy tom City Huntera, tom piąty. Ogromny, nie da się ukryć. I najdroższy, sześćdziesiąt osiem dwadzieścia pięć cena na obwolucie. Tutaj oczywiście rozkładając ją, wygląda to tak. I w sumie to tak naprawdę tyle, albo i aż tyle. Ten to jakiś w ogóle grubszy mi się wydaje jest, naprawdę. Ale no mówię, klimatyczna seria gdzieś, mimo tych żartów, które się tutaj pojawiają, jakoś, jakoś tak mi się dobrze kojarzy. dwanaście tomów ma być tego potwora od J P F-u. No nic. To by było tyle na razie, jeśli chodzi o prezentację.
Za jakiś czas pewnie zobaczymy się znowu, tylko już troszeczkę może w innych okolicznościach, jeśli chodzi o prezentację, ale to zobaczymy. Niemniej Wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału. Skomentujcie, polubcie, udostępnijcie, będzie mi bardzo miło. Linki w opisie tego filmu, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę, a także subskrypcja oraz dzwonek, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. Tymczasem mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.